Cześć, witajcie, z tej strony Kalus i na wstępie chciałbym was tylko przeprosić za mój głos, no ale jestem z lekka przeziębiony i to by było na tyle. Zapraszam na, na odcinek.
Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie. Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga, wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jed...
Cześć, witajcie, z tej strony Kalus i chciałbym was zaprosić na nową serię na moim kanale. Seria to będzie z gry Max Payne. Jest to oczywiście pierwsza część tej gry. No i tak, co na początku. Gra już ma swoje lata. Odcinki będę chciał wrzucać, no myślę, że raz dziennie. Jak one będą tr- długo trwały. Myślę, że misja albo dwie, to też zależy od długości misji. I chyba z takich informacji to by było na tyle, więc... No okej, jesteśmy w domu Maxa. Z tego co pamiętam chyba...
Co to jest do diabła?
To chyba teraz w jego domu będą mordercy. Czy jakoś tak, no już nie pamiętam też. I tak ja będę, ja przewijam te cutscenki. Okej, jestem ponownie, musiałem zrestartować grę, bo były jakieś ścinki.
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie baw się! Nie!
Michelle!
Nie! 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 Max!
No i teraz.
Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń! Umrzesz! Wiecie!
No właśnie.
Boże, nie.
Córeczka Maxa. Niestety została zamordowana.
Upadłych aniołów!
No. No i dużo na Maxa.
Nie! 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 O Boże, Michelle, skarbie!
Niestety przykra wiadomość dla Maxa. W sumie na tym gra będzie się opierała, że on będzie chciał się zemścić na mordercach.
Nie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go podszukać.
Okej, zaczynamy więc pierwszą misję. Nazywa się ona stacja Roscoe Street.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
No i właśnie będziemy musieli znaleźć naszego tam kolegę, przyjaciela, przyjaciela Alexa. No ale jednak jak go spotkamy,
Tabletki mogły złagodzić ból.
Czy to nie Jake miał się tym zająć?
no to się wydarzy coś, ale już nie będę opowiadał.
On i Niki poszli za mną. Co do diabła?
Strasznie czuję jest to strzelanie. Okej, udało się.
Tak, co to jest?
Okej, leżą kolejni. Ups, poczekajcie. Okej, jestem ponownie.
Ej, panowie! Coś... Ej, ej!
Jakieś takie spadki F P S nie wiem dlaczego. Na taką starą grę to nie powinno być klatek, ale no. Niestety coś klatkuje, więc widzimy za chwilę. Okej, jestem po przerwie, już klatki się ustabilizowały.
Stój!
Miałem odpalony jeden program, który lagował grę.
Niedobrze.
No dobra. Udało się z tym panem tutaj. No dobra.
Yy, I tak, jeżeli jak już przejdę całą grę yy, Maxa Payne'a jedynkę, to zacznę nagrywać drugą część. Mam dwie części. Yy, trójkę miałem, ale na konsolę. Ale powiem wam, że tak fabularnie mi się nie podoba. Najlepsza jest właśnie dla
Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
mnie jedynka.
Masakra! Te uzbrojone typy wyskoczyły po prostu znikąd. Musimy wezwać pomoc.
No i oczywiście co do innych gier to nie będę nagrywał tylko Maxa Payne'a.
Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Yy, będę nagrywał różne gry.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną.
Lubię właśnie takie grać w takie starsze gry, w które grałem też jak byłem mały. No i patrzcie teraz, co tutaj się wydarzy. No już się przygotuję.
Udało się! Tędy! Ej!
Uważaj!
No właśnie. No tutaj też będzie rzeź z tego, co pamiętam.
Rozwalmy frajera!
Strasznie czuję jest tutaj to wszystko. Ciężko mi jest w ogóle strzelać. Jeszcze takie przyzwyczajenie z C S A. No i dobra. Lecimy dalej. Zasilanie, pamiętam. No i właśnie.
Wagon rozświetlił się jak choinka. Włączyłem zasilanie.
I to już też będziemy powoli kończyć na, na, na tym możemy już kończyć pierwszy odcinek. Za chwilę się misja skończy, z tego co pamiętam. No oczywiście jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu, jaką grę byście też chcieli zobaczyć u mnie na kanale, prócz y, Minecrafta, Maxa Payne'a, no i akcji z Counter-Strike'a.
To tyle, jeśli chodzi o subtelność.
No i tutaj już będzie właśnie końcówka, z tego co pamiętam. No, ciężko mi jest naprawdę strzelać. No i to chyba już wszyscy. Nie, jeszcze jest jeszcze jeden. No i dobra, na tym by się zakończyła nasza pierwsza misja. Yy, więc no, tak jak mówiłem, odcinki będę się starał wrzucać raz dziennie. I to by było chyba na tyle z tego pierwszego odcinka, więc widzimy się jutro.